Gdzie podziała się kawiarnia?
Przeniosła się do nowego domu! Haroldville! Jeśli chcecie się napić, zapraszam do mojego miasta.
Harold Humdinger znów ma supermoce i odbudował swojego złego robota.
To wielkie kłopoty.
Co gorsza, robot ma promień teleportacji, który sprawia, że budynki znikają z Zatoki Przygód i pojawiają się gdzie indziej.
A wiemy już, gdzie Harold je przenosi?
Do miejsca zwanego Haroldville, a więc na tę misję pojedzie Cosmo Chase. Użyjesz super prędkości, by szybko znaleźć Harolda i robota.
Te kosmołapy stoją na straży prawa.
I Cosmo Skye chce, żebyś z powietrza poszukała tych budynków.
Ten kosmopiesek uwielbia wirować!
Dobrze! Kosmopieski ruszają do akcji.
To nasze budynki! Ryder, znalazłam Haroldville. Jest obok mglistej osady, ale nie widzę tu ani Harolda, ani robota.
Świetnie, Skye! Teraz znajdź Harolda. Cosmo Chase, musisz znaleźć i dogonić tego robota i trzymać go z dala od Zatoki Przygód.
Jasne!
Właśnie tego ja, burmistrz, potrzebuję w moim wspaniałym mieście.
Odstaw ten plac zabaw na miejsce, Haroldzie!
Odstawię w Haroldville! <laughs> I nie dogonisz mnie, bo mam nowe, ulepszone dopalacze! <laughs> O, wiem, co będzie naprawdę fajne. Gdy zabiorę wieżę tym pieskom, moje Haroldville będzie najlepsze!
Ryder, robot Harolda lata tak szybko, że nawet ja nie mogę go dogonić. Właśnie leci do bazy.
Kosmopieski, robot Harolda leci super szybko w stronę bazy. Żeby go pokonać, musicie połączyć moce.
Gotowi!
Skye, spróbuj go spowolnić dzięki kontroli pogody.
Odleć stąd, Haroldzie!
Nie powstrzymasz mnie!
Dobra robota, Skye. Rocky, prześwietl go i wyłącz jego turbonapęd.
Jasne! Uf! Energonarzędzia!
Hej! Wyłączyłeś rakiety! Za karę zostaniesz teleportowany!
Chase, użyj naddźwiękowego szczeknięcia.
Skąd one mają te nowe supermoce? Znaczy, one wcale nie są super. Muszę uciekać!
Marshall, pora na połączony super skok.
Hej, nic nie widzę! Gdzie tu się włącza wycieraczki?
Marshall go spowalnia!
Świetnie! Robot ma meteoryt schowany w plecaku. Mamy szansę go wyjąć i wyłączyć robota. Wszyscy włączcie tryb latania.
Wysiadasz tutaj, kosmopiesku!
O!
Haha! Kierunek Haroldville!
O! Mam cię! A teraz złapmy tego robota!
Już wróciłem i nie ma tu piesków! <laughs> Co? Wyteleportuję te pieski na biegun!
Było blisko!
Rubble, pora załatwić tego wielkiego robota.
Już ja z nim zatańczę!
Ha! Mam go!
To nie fair! Haroldville miało być najwspanialsze na świecie!
A to chyba jest moje, siostrzeńcze, nie burmistrzu. Dalej, kociaki, polowanie na kapelusze czeka!
Wielkie dzięki, kosmopieski!
Nie ma sprawy, pani burmistrz, bo gdy znikają budynki, to dzwońcie po pomoc.
Hej, pieski, patrzcie, zaraz pobiję swój rekord. Liczcie, ile kroków zrobię na przednich łapach. To jeden i rekord już wyrównałem. <laughs> 2, 3.
Kapitanie Turbot, coś się stało?
To jest mało powiedziane, Ryder. Flądra wylądowała na szczycie wulkanu. Widzisz? O, jestem zawieszony nad lawą.
<gasps> Jak to się stało?
Atak Echo Kota wyrzucił mnie tutaj swoją supermocą wiru.
Echo Kota? To zadanie dla moich kosmopiesków. Już jedziemy.
O, byle szybko. Tu się robi trochę gorąco. Ohoho!
Spokojnie, kapitanie Turbot. Nie ma takiego wulkanu, którego nie pokonamy.
Aha, świetnie!
Aha, jeśli się błyszczy, jest
moje!
Dobrze, Skye, możesz podnosić.
Jasne! Ha? Moje supermoce, co się stało? Flądra, Rubble, uważaj!
O, o!
Nie wiem, co się stało, Ryder. Mój wir nagle po prostu zniknął.
A ja nie czuję się już super silny.
Nasze łapy nie świecą.
Co się stało?
Straciliśmy nasze supermoce, a bez nich nie działają też nasze pojazdy.
Wasze moce pochodziły z meteorytu, więc coś musiało się z nim stać.
Pora opuścić wierny okręt!
Chwila, kapitanie Turbot, mam inny pomysł. Pieski, wskakujcie wszystkie na pokład.
Bez naszych kosmomocy?
Wystarczy nam to, co umiemy. Nasza wspólna waga powinna przeważyć flądrę i sprawić, że bezpiecznie zjedzie po zboczu wulkanu. To działa! Trzymajcie się!
Gotowi na dziką przejażdżkę? Udało się!
Flądra ślizga się tak dobrze, jak pływa. Dzięki, kosmopieski.
Raczej już nie kosmopieski.
Musimy wrócić do bazy i sprawdzić, co się stało z tym meteorytem.
Ta, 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 ta! Nie bójcie się, kapitan tu jest!
<laughs> Zgubiliśmy ich. Czy teraz już możecie oddać mi mój meteoryt? Chcę wreszcie zostać burmistrzem wszechświata.
W życiu, jeśli błyszczy, jest moje! Nie należy do żadnego z was. To ja zaproponowałem wam współpracę, więc ten meteoryt jest mój!
Upuściłeś go! Nie, ty upuściłaś!
Nie, ty upuściłeś!
To ty!
On chyba musi gdzieś tutaj być. Coś się toczy z góry Jake'a! To kula śniegu!
Toczy się prosto na miasto!
Znalazłem kawałek meteorytu! Juhu! Znów jestem kosmopieskiem!
Szybko! Stańcie obok niego, żeby odzyskać swoje moce!
Kosmopieski są gotowe do akcji, Ryder!
Musimy powstrzymać tę kulę śniegu!
Cicaletto, czy to twój głodny brzuszek? Ty umierasz z głodu. Ojej!
Pora na ultradźwiękowy strzał!
Marshall, użyj swojej mocy, by stopić śnieg!
To wcale nie kula, to meteoryt! O nie!
Znowu echo kot?
Pożegnajcie się z tym meteorytem raz na zawsze, kosmopieski! Jak ja żegnam się z wami, mówiąc, żegnajcie mi!
<laughs> O nie, nic z tego! Ruszaj, Tuk! Pora się powiększyć!
Sukces! Jestem największym geniuszem na świecie! Aha! Meteoryt! Zajmę się nim!
Wspaniale, kosmopieski!
Echo Kot jeszcze tu powróci! Echo Kocie, meteoryt, który ściągasz z nieba, jest za duży. Może zniszczyć całe miasto! Może zniszczyć całe miasto! Gdy będę miał ten meteoryt w swoich łapach, będę miał jeszcze więcej mocy niż wy, kosmopieski!
Chyba że cię powstrzymamy!
Miau!
Już prawie, pieski! Zaraz się uda!
A? Moglibyście się postarać bardziej! <laughs>
Szybko! Musimy wrócić do pojazdów!
O nie!
Żaden piesek nie stanie mi na drodze do meteorytu!
Ryder, to co mamy robić?
Tak długo jak ma te same moce co my, nie powstrzymamy go!
Damy radę, ponieważ będziemy działać jak zgrany zespół.
Tak, jesteśmy drużyną, co pieski? Tak!
Jej! Dostałem ogromny zastrzyk energii.
Ja też. Jestem doładowany.
Wow! To było niezwykłe, Chase.
Wybacz, Ryder, nie wiem, co się stało.
Gdy dotknęliście się łapami, doładowaliście się i przekazaliście sobie całkiem nowe moce.
Naprawdę? Ja też chcę! Dzięki tej mocy nie potrzebuję drabiny.
I tak powstrzymamy meteoryt oraz uratujemy miasto. Kosmopieski wracają do akcji.
Meteoryt jest prawie mój!
A może raczej nasz?
Tak, jeśli nasz oznacza mój. <laughs>
Dostaliśmy doładowanie!
Nie! To był mój meteoryt!
Raczej nasz meteoryt.
Raczej nasz meteoryt!
To nic, kolego. Przynajmniej ciągle masz tę super wysoką wieżę. Jejkuś, nie wiedziałem, że mam super siłę.
Żegnaj, mglisty gościu!
Zaczekaj na mnie i moje kociaki!
O nie! Wieża się wali! Kosmopieski, doładowanie!
Jej! Prześwietlam wzrokiem! Mogę patrzeć przez wieżę! Ryder, pan Humdinger i kociaki są na górze!
Mogę kontrolować pogodę. Wiem, jak uratować tę wieżę.
Bardzo dobrze, Skye!
O nie!
Myślę, że ta wieża nie jest tak wytrzymała, jak sądziłem. O, o, o!
Kosmobańka! Trzymam pana!
Mglisty pan. Ha, to nawet nieźle brzmi. <laughs>
Wieża zawali się na naszą bazę.
A zatem do dzieła! O, o, o! Mam cię!
Moje kociaki! Będziemy żyli!
Dobrze, że nic wam się nie stało.
Panie Humdinger, był pan pomocnikiem Echokota?
Ja nie byłem.
To czemu jest pan ubrany jak pomocnik?
O.
Zabierzmy teleskop do obserwatorium.
Ojej! O, jak pięknie!
Tak, Hayley. Deszcz meteorytów podobał się chyba każdemu.
Ma pani nagrodę dla kosmopiesków, które nie dopuściły, by wielka wieża zniszczyła miasto?
Wielka wieża?
A ja się cieszę, że teleskop wrócił na czas.
Bo gdy ktoś zabierze ci teleskop, to dzwoń po pomoc.
Wiemy coś więcej o tym kocie?
Nie wiemy, Chase, ale myślę, że jeszcze się kiedyś spotkamy.
Panie Pazurku, niestety przespał pan najlepszą akcję w karierze. Choć dla kota mogła być trochę zbyt niebezpieczna.
Gotów, Ryder! Energomłotek! Jej, ta kopuła jest wytrzymała jak mój młotek!
Rubble, wystrzel swój taran!
Co za żałosne przedstawienie psiego patrolu!
Jak przebić się przez kopułę, która jest silniejsza od naszych mocy?
Musi być jakiś sposób. Kosmo Skye, poleć dookoła i sprawdź, czy nie ma wejścia.
Ten kosmopiesek zaraz zawiruje!
Dlaczego pomocnicy mają najgorszą robotę? O nie, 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 nie!
Spójrzcie, to Kosmo Skye! Ona nas uwolni!
Ho, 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 niesamowite! Czy jest coś, czego kosmopieski nie potrafią?
Tak, nie potrafią wejść do środka.
Skye, widzisz jakieś wejście?
Jeszcze nie, ale zaraz podlecę bliżej. O! A skąd wziął się ten wir?
<laughs> Domyśliłam się!
Echo Kot!
Pamiętaj, wszystko, co ty potrafisz, ja także umiem robić. <laughs>
Niezły chwyt. Dzięki, Ryder.
Co tam się stało, Skye?
To Echo Kot zrobił tę kopułę.
Och, dlatego jest tak silna jak moje narzędzia. O, spójrzcie, on ucieka.
Nie pozwolimy mu. Chase, Zuma, Marshall, wskakujcie do pojazdów i za nim, za nim, za nim! Pieski, Echokot jest gdzieś na szczycie kopuły. Już chyba pora po niego polecieć.
Nigdzie go nie widzę, Ryder. Gdzie on się podział?
Wleciał do środka. Tam musi być jakieś wejście.
Znalazłam jedno, Ryder, tutaj, pod wodą.
Zuma, Marshall, pora połączyć wasze moce.
Nadajemy na żywo z wnętrza kopuły.
<laughs> Kłaczek! Uwaga, mieszkańcy Zatoki Przygód! Pod tą wspaniałą kopułą energii mogę robić to, co chcę. I nikt nie może wyjść ani wejść. Nawet wasze wspaniałe kosmopieski.
Jestem w środku, Ryder, i mam oko na Echo Kota.
Nie na długo!
Nie możesz go zgubić. Chase, Rubble, wytężajcie wzrok. Gdy będzie uciekał, dowiemy się, gdzie jest wejście.
Siedzę mu na ogonie!
Pora na moją wielką ucieczkę!
To on! I jest wejście!
Rozbijmy ten klosz i połączmy moce! A teraz zatańczmy!
O, to Psi Patrol! Nie wiem, jak wam wszystkim dziękować za pokonanie tego wstrętnego kota.
Nie ma sprawy, bo gdy utkniecie wewnątrz wielkiej kopuły, dzwońcie po pomoc. I dzięki za ciasto, panie Porter.
Ktoś powiedział ciasto?
Przykro mi, ostatni kawałek dostała Hayley i Pazurek.
O!
O, panie Pazurku, nie będziesz jadł ciasta? Proszę, panie Humdinger.
Każdy z nas jest super! Hej, burmistrz mówił, że mamy zbudować salon dla zwierząt. Może weźmiemy ten? Tak, to dużo, dużo lepszy i podlejszy pomysł.
Stop! Odstaw mój salon, burmistrzu! Burmistrzowie? Dzwonię po psi patrol.
Kosmopieski są gotowe do akcji, Ryder.
Dzięki za pośpiech, pieski. Wygląda na to, że burmistrz Humdinger wyprodukował grupę swoich wiernych klonów.
Ła, to cała horda Humdingerów!
Klony burmistrza porwały salon dla zwierząt, a w środku były Kali i Katie.
O nie!
Musimy ich powstrzymać. Do tej misji wyznaczam Cosmo Chase'a. Użyjesz swojej super szybkości, żeby dogonić klony i je zatrzymać.
Te kosmołapy pilnują porządku.
I Kosmo Rubble'a. Wykorzystasz swoją super siłę, żeby odnieść salon na miejsce.
Kosmo Rubble pomaga w kłopotach!
Dobrze! Kosmopieski ruszają do akcji!
Od miejsca, gdzie stał salon, prowadzą ślady.
Chase, idź po śladach i spróbuj ich dogonić.
Patrzcie na mnie, jeśli zdążycie.
O, mamy towarzystwo! Kosmopieski!
Tak, lepiej od razu się poddajcie.
W życiu! Biegnijmy trochę szybciej! Raz, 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 raz.
Ryder, znalazłem ich! Są niedaleko urwiska.
Już tam lecę!
Zatrzymajcie się, Humdingerowie, i postawcie ten salon na ziemi!
Nie musimy się go słuchać! Jesteśmy klonami! Raz, raz, raz! Jedź, ale stromo!
O nie!
Jejkuś, wynośmy się stąd!
Katie, jesteś cała?
Nic nam nie jest! A! Na razie!
Jak je stamtąd wyciągniemy?
Potrzeba nam więcej kosmomocy! Marshall, przyjedź zaraz na urwisko.
Jestem gotów do kosmopomocy!
Tu jesteście klony mojego wujka! Teraz wróćcie ze mną do miasta i róbcie to, co ja powiem! A ja zostanę super burmistrzem! <laughs>
Co za niemądry pomysł! Tak, musimy tam wrócić i zabrać salon przed pieskami. To na co tak czekamy? Ruszajmy!
Szybko!
Tak!
Hej, nie! Stop! Ten plan z klonami wydawał się taki genialny.
Jestem Ryder.
Świetnie! Kosmopieski, pora połączyć wasze moce!
Jas! O tak!
Kosmo moc!
Marshall, potrzebna nam twoja moc, dzięki której wyciągniemy Katie i Kali. Szybko! Zabierz swój kosmopojazd i jedź tam do nich na dół.
Jasne!
Marshall!
Zaraz was wyciągnę. Trzymajcie się!
Wow!
Dzięki.
Zwykły dzień kosmopracy.
O, o.
Jeśli nie pójdziecie ze mną, klatka na klony zrobi z wami porządek.
Ryder, klony wróciły!
Rubble, teraz potrzebne nam trzęsienie ziemi.
Pora na małą rozróbę!
Mój meteoryt! Nie! To jest najgorszy dzień na świecie.
Chase, użyj mocy dźwięku i wyciągnij salon z przepaści. Łap go, Rubble!
Uratowaliście mój salon. Po powrocie zrobię ci kąpiel z bąbelkami.
Kosmicznie na tym wyszedłem.
Dzięki za wszystko, Ryder.
Nie ma sprawy. A gdyby znowu porwały cię klony, to dzwoń po pomoc.
Tak, ten już jest ostatni.
O, naprawdę musimy. Byli tacy piękni, tacy mądrzy, jak ja!
Przykro mi, te klony narobiły mnóstwo szkód.
Kociaki burmistrza też chyba nie polubiły tych klonów.
Jeden wujek w zupełności wystarczy.
Kosmopieski są gotowe do akcji, Ryder.
Wspaniale, pieski, bo ta akcja będzie naprawdę super kosmiczna. Ktoś zamienił latarnię w rakietę i poleciał nią w kosmos. Co gorsza, w środku jest kapitan Turbot.
To straszne!
Musimy bezpiecznie ściągnąć kapitana Turbota na ziemię, więc do tej misji wyznaczam Kosmo Skye. Latarnia bardzo szybko się wznosi, więc użyj swojej mocy wiru, żeby ją obrócić i żeby nie leciała w górę.
Oto kosmopiesek, który wiruje!
I Kosmo Rubble. Przyda nam się tutaj twoja super siła, żeby wzmocnić promień ściągający. Ten budynek musi bezpiecznie wylądować na ziemi.
Kosmo Rubble pomaga w kłopotach!
Dobrze. Kosmopieski ruszają do akcji! Tutaj jest! Skye, spraw, żeby przestała się wznosić. Wtedy Rubble złapie ją promieniem przyciągania.
Jasne, Ryder! Oto moc wiru! Dobrze, Ryder. Latarnia nie leci już w stronę gwiazd. Można ją ściągnąć.
Co się dzieje? O nie! To kosmopieski!
Mam cię!
Świetnie, kosmopieski. Postawmy ją na ziemi.
O, nie wiem, jak długo jeszcze tak wytrzymam.
To nie jest kosmos!
Zumo, Rocky, weźcie swoje pojazdy i spotkajmy się na wodzie.
Już jedziemy! Możesz na nas liczyć.
Który przycisk jest od wznoszenia?
Harold?
He? A co pan robi w mojej rakiecie?
Zazwyczaj to latarnia, choć teraz przypomina okręt podwodny. Uwaga! Przed nami skała!
Latarnia jest tak głęboko, że wcale jej nie widać. Rocky, Zumo, połączcie swoje moce!
Wow, widzę wszystko do samego dna. Ryba, wielka ryba, stara łódź. Tutaj jest, znalazłem latarnię, Ryder, płyńcie w tę stronę.
Zumo, musisz ją zatrzymać.
Najpierw nurek, potem w górę. <laughs> To ci się udało?
Uwaga na ryby! A, omiń koralowce!
Hej, nie traktuj mnie jak dzieciaka. Mogę nie spać do 9:00, wiesz?
A, patrz przed siebie! Zaraz uderzymy w morskiego robala!
Ryder, znalazłam ich, ale zaraz zderzą się z morskim robalem.
Musisz ich zatrzymać!
Jeszcze nie. Jeszcze nie. I już!
Wspaniale, Zumo! Weźmiesz ją na hol?
Żaden problem, Ryder. Teraz ja ją wezmę! Jest jak nowa i super czysta. Proszę, może pan już wyjść?
O, kosmos i morze? Ha, mam dosyć.
A ja nadal mam supermoce i mogę zostać burmistrzem czegoś. <laughs> O, o! O nie!
<laughs> O, jak się cieszę, że cię widzę, kuzynie. I spójrz, po tym nurkowaniu latarnia błyszczy jak nowa. Chyba nie musimy jej malować. Dzięki za uratowanie mnie i latarni, psi patrolu.
Nie ma za co, bo gdy latarnia odlatuje wam w kosmos, to dzwońcie po pomoc.
Pa, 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 nasz.